Łosia i Henryka Sawki, kiedy dziecko mówi do taty: tato, kup mi tablet, bo będę wyrzutkiem klasowym.
<laughs> No właśnie.
No, tak jest.
I dlatego chcemy teraz porozmawiać o tym, co kupować dzieciom na przykład z okazji pierwszej Komunii Świętej, ale nie tylko. I czy powinny to być gadżety, bardzo często drogie, wyrafinowane gadżety elektroniczne.
Elektroniczne.
Elektronika jest dzisiaj nieodłącznym elementem życia dzieci.
Ale rzeczywiście.
Niedługo elektroniczne gadżety zastąpią szkolne podręczniki, a multimedialne tablice kredę, tak jak w tej warszawskiej szkole, gdzie zamiłowanie dzieci do nowych technologii jest stale rozwijane.
Dzieciaki noszą smartfony, telefony, tablety. Czasami wykorzystujemy te narzędzia w procesie edukacyjnym.
Właśnie takie urządzenia wielofunkcyjne są w tym sezonie wymarzonym prezentem dla współczesnego malucha.
Już dawno korzystam, bo to jest fajne i można pograć, można coś pooglądać. Jak trzeba przynieść jakieś informacje, można je sprawdzić, przynieść. Zawsze ma się je gotowe.
Najlepszym źródłem informacji o nowościach jest internet, a w atrakcyjnych cenach można je kupić na platformach handlowych.
Chodź, Karol, zobacz, przyszedł nowy telefon. Zobacz, o, nawet smartfon.
Właśnie tak 11-letni Karol razem z tatą szuka dla siebie prezentu na komunię – nowego tabletu.
Szukamy przede wszystkim takiego, który byłby skomunikowany z siecią poprzez Wi-Fi. Ja korzystam z tego typu platform od 1995 roku, jeszcze jak mieszkałem w Stanach Zjednoczonych. W Polsce bardzo często ludzie mają obawy. Jeszcze nigdy nie zostaliśmy w jakikolwiek sposób oszukani.
Bezpieczeństwo gwarantuje program ochrony kupujących, a prezent kupiony jeszcze dziś na pewno dotrze przed komunią.
A oto nasi goście: Adam Zdrójkowski, aktor, Dariusz Zdrójkowski, tata aktora oraz Magdalena Zych, przedstawiciel fundacji Kid Protect. Adaś, masz jakieś gadżety elektroniczne w domu?
Oj tak, no dużo by wymieniać.
Oj tak, czyli dużo. Co na przykład?
No wiadomo, mam tablety, mam smartfony, tablety.
Nie tablety, a tablety? Masz w liczbie dużo tabletów masz, tak?
No z dwa się na pewno znajdą.
Mhm. I do czego używasz?
Jeden leży na kolanach taty.
Do czego używasz tabletów na przykład?
Tak. Na przykład do szukania w internecie różnych rzeczy, jak tata pracuje na komputerze, to ja szukam różnych informacji i gram oczywiście, bo to jest chyba najfajniejsze w tym.
Mhm.
No i ogólnie oglądam filmy, słucham muzyki, bo tam jest praktycznie wszystko.
Panie Adamie, ale taki tablet może też służyć do No, jakichś, myślę, bardziej ambitnych zajęć niż granie, prawda? Bo pewnie inaczej by Adaś nie miał tabletu.
Tak, no jak słyszeliśmy tutaj w tym zwiastunie, że dzieci no, powoli w szkole zaczynają korzystać z tabletów, prawda? Że tablet zaczyna zastępować, no nie wiem, nie chcę powiedzieć nauczyciela, ale rzeczywiście dostęp do sieci błyskawiczny, dostęp do informacji, no, ułatwia pracę.
Mhm.
I wydaje mi się, że rzeczywiście dziecko jest, no nie musi tych książek nosić, nie musi zaglądać do encyklopedii. Z jednej strony może nie jest to najlepsze, bo przestaje się uczyć korzystania z tego, z książek i z encyklopedii.
Mhm. Bo wszystko można znaleźć w internecie, prawda?
Tak, ale internet no, jest tak bogatą zasobnicą wiedzy, że ja czasami nawet się dziwię, wchodząc na jakieś tam strony, że możemy znaleźć tak naprawdę na tych forach dyskusyjnych każdy temat.
Mhm. Panie
To jest niesamowite.
Mhm.
Dariuszu, ale kto wybiera ten sprzęt dla Adasia? Adaś czy jednak pan?
No myślę, że jednak ja wybieram, bo wiadomo, że tutaj też jest ważny pułap cenowy, prawda? Jest tutaj, mamy i gdzie, znaczy no tak jak było też w tym programie, że kupujemy to przez internet.
I gdzie zazwyczaj?
W większości.
Taniej, taniej.
Jest taniej, tak, z racji tego, że rzeczywiście tutaj jest tak, że działa ten internet, może zakup przez internet już ileś tam lat, zaczyna być to sprawdzone.
Mhm.
Nie boimy się tego.
Pani Magdaleno, kupowanie tych elektronicznych gadżetów to już jest norma, prawda? Teraz jest to wymarzony prezent na komunię i to może być wymarzony prezent, ale trzeba chyba spełnić parę warunków, prawda? Żeby on dobrze służył naszym dzieciom.
Tak. To jest wymarzony prezent dla większości dzieci. Szkoda teraz odbierać dzieciom tę przyjemność i faktycznie, tak jak Państwo powiedzieliście na początku, że szkoda skazywać dziecko na to, żeby było na obrzeżach klasy, bo nie ma takich narzędzi elektronicznych, ale to, o czym na pewno trzeba pamiętać, to żeby świadomie to wybrać, żeby wiedzieć chociażby, do czego można te narzędzia wykorzystać, zanim udostępnimy.
Czyli nie może być tak, że dziecko pierwsze odkrywa internet, a tata, mama, rodzice są do tyłu z tymi sprawami.
Mhm. Z reguły tak jest, że dziecko pierwsze chętniej, bardziej odkrywa internet, ale żeby przynajmniej rodzic wiedział, co w tym internecie może być, że tak samo jak masa dobrych stron, tak samo są też zagrożenia w sieci.
Mhm. Jakie to są główne?
Zagrożenia, o tym można mówić dużo, niebezpieczne kontakty, cyberprzemoc, strony, treści niewskazane.
Mhm. Ale uczy pan Adasia, żeby chętnie nie podawał swoich danych, żeby jednak uważał te wszystkie czaty, prawda, te wszystkie portale.
No tak, odkąd gra w serialach, występuje w telewizji, więc jakąś jest osobą publiczną, na pewno tak, aczkolwiek na niektóre rzeczy nie mamy wpływu. Nie mamy wpływu, ponieważ powstają fałszywe konta, powstaje bardzo dużo jakichś takich, no nie wiem jak właściwie nazwać, tutaj ludzie podszywają się, dokładnie się podszywają, bo trudno nazwać, jeżeli ktoś występuje pod nazwiskiem Zdrójkowski, imię Adam, są wypowiedzi, są zdjęcia.
Mhm.
No niestety te portale mają to do siebie, że możemy znaleźć tam wszystko, tak jak powiedziałem, czyli umieszczając, też musimy my być ostrożni jako rodzice, bo umieszczamy praktycznie wszystko, umieszczamy swoje życie, przelewamy do internetu, inni ludzie mogą z tego korzystać, prawda?
Tak.
Korzystać w różnych znaczeniach, w różnych formach i to jest niebezpieczne w pewnym sensie.
Ostatnie pytanie na koniec naszej rozmowy. Co by było, gdybyś nie miał tych wszystkich sprzętów, tych gadżetów, tych tabletów? Miałbyś inne życie w szkole na przykład, wśród rówieśników?
No myślę, że to jest... Trudno to określić, bo akurat mam te tablety i to wszystko.
No ale jakbyś nie miał, co? Nikt by z tobą w szkole nie rozmawiał?
Nie, to nie jest tak, bo...
Chyba nie, prawda?
Tak, bo większość moich kolegów...
Dałoby się żyć. Większość nie ma.
Tak. Większość moich kolegów nie ma, bo jednak to nie jest... To nie kosztuje 50 zł.
Mhm.
To jest dość drogie. No więc jakby ja się tu nie wywyższam, że o, ja mam to, ja mam to i ja tutaj rządzę.
Mhm.
Tylko
I za to cię też kochamy, Adasiu, i uwielbiamy oglądać
No właśnie.
dziękuję.
serial Rodzinka.pl z twoim udziałem, wiesz, który będzie już jesienią.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, że byliście z nami.
Gadżety są fajne, dobrze, żeby nam dobrze służyły, dlatego dziękujemy za te wszystkie rady, gadzety elektroniczne, tak jak powiedziała pani Magda, wymarzony prezent dla dzieci.